Siedział święty Piotr przy bramie orety, czytał se komunikaty z gazety. Wtem ktoś rypnął w bramę złotą, święty Piotr się pyta, kto to? Leguny, my z frontu Leguny. Czyż nie znacie niebieskiego zwyczaju, jak leść można bez przepustki do raju? Znamy, znamy, lecz tu pustki, wpuść nas, Pietrze, bez przepustki, Leguny, my bidne Leguny. Spostrzegł Pan Bóg, że Piotr Święty coś knowa, więc odzywa się do niego w te słowa. Bądźże z wiary wpuść ich, Pietrze, bo pomarzną mi na wietrze Leguny, kochane Leguny. Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba, by nie wleźli bolszewicy do nieba. Niechaj wiedzą syny czarcie, że tu w niebie i na warcie Leguny są polskie Leguny.